Cześć, Szymon Milonas, witam na kanale Republiki Wina. Uczymy rozumieć wino i mam nadzieję, że pomagamy w tym, żeby Wam się łatwiej o tych winach rozmawiało, żeby Wam się przyjemniej je degustowało. I dzisiaj trochę więcej o tym słowniczku pojęć winiarskich, czy o tym, jak często się opisuje wina. No i właśnie, na ile to jest słowniczek pojęć, na ile to jest hermetyczny język, na ile to jest żargon, na ile to jest czasami bełkot, którym się posługujemy, żeby coś o winie opowiedzieć. Nie wiem, czy pójdziemy w stronę, jak doskonale blefować o winie, ale moim zdaniem, jeżeli znamy kilka pojęć, to jest nam dużo łatwiej to wino sobie opisywać i zrozumieć, co tak naprawdę mamy w kieliszku, czy czego się możemy spodziewać w butelce, czytając etykietę. Moim zdaniem najłatwiej to uporządkować, zaczynając od tego, jak patrzymy na wino. Potem jak je wąchamy, a potem jak go próbujemy i smakujemy. Jak patrzycie na wino, to myślę, że takim pojęciem, którym często się ludzie posługują i które nie zawsze jest tak samo rozumiane, jest rim. Czyli ten margines, czyli jak przechylamy kieliszek, to co jest na miejscu styku między winem a nie winem, czyli tam, gdzie się to wino z tym kieliszkiem nam łączy. I to jest ten właśnie sławny rim, czy pierścień i o nim się mówi, że on się utlenia, że on zmienia barwę, że on ma delikatne nuty purpurowe albo wręcz przeciwnie pomarańczowe czy brązowe. I to jest ważne, bo to świadczy o tym, ten rim świadczy o tym, czy to wino jest młode, czy bardziej dojrzałe. I im bardziej idzie w kierunku właśnie tych pomarańczy i brązów, tym bardziej jest dojrzałe. I ta dojrzałość wina to jest z kolei pojęcie, które nas będzie przenosiło już w ten obszar wąchania wina i zastanawiania się, czym to wino pachnie, czyli jaki ma tak zwany nos. I w tym nosie warto sobie odróżnić trzy rodzaje aromatów, o których bardzo często się mówi, które też tą dojrzałość pozwalają określić. Jak mówimy o tych trzech rodzajach aromatów, to mówimy o tak zwanych pierwszorzędowych aromatach, czyli tych, które wynikają z owoców, które były użyte do produkcji wina. Więc jak robimy wino, to mamy określony szczep winogron albo kilka szczepów winogron, które używamy do jego produkcji. I te szczepy pachną, w zależności oczywiście od klimatu, w którym dojrzewały, no i od pogody w danym roku, pachną w określony sposób po fermentacji. Tak? One nie pachną tak samo przed fermentacją, jak po. No i po tej fermentacji na przykład pachną bardziej, nie wiem, niedojrzałymi jabłkami albo bardziej przejrzałymi jabłkami. Czyli takie aromaty znajdziecie potem w tym winie. Albo jest to zielone jabłko, albo jest to takie właśnie brushed apple, czy na przykład takie jabłko, które już spadło z drzewa i leżało trochę w trawie, albo jest to zapach szarlotki. Cały czas jabłko, ale w różnej kondycji. Czyli to świadczy o tym, jakie owoce, czy jaki szczep i z jakiego klimatu były użyte do produkcji tego wina, więc to nam też pozwala to wino łatwiej i bardziej poetycko opisywać. Pierwszorzędowe aromaty to wynikające ze szczepu winogron i z miejsca pochodzenia tego wina. Te drugorzędowe aromaty, i to myślę jest bardzo ważne potem też dla opowieści o strukturze, o tak zwanym ciele tego wina, te drugorzędowe aromaty, które wąchacie, czy które znajdziecie w winie wąchając je, to są te, które wynikają ze sposobu produkcji. Na przykład używanie beczek sprawia w czasie produkcji, że to wino zyskuje zupełnie nowy zestaw aromatów. Czyli wino, które było niebeczkowane, nie będzie pachniało słodkimi przyprawami, wanilią, cynamonem, nie wiem, gałką muszkatołową, nie będzie miało na przykład też takich aromatów lekko tostowych, A takie, które było w takich beczkach, szczególnie jak one będą mocno wypalone te beczki i pierwszy raz używane, to takie aromaty zyska. Więc bardzo często winiarze, chcąc dodać dodatkową warstwę aromatów w winie, używają do jego dojrzewania beczek. To czasami w białych winach, dzięki temu to białe wino zyskuje tak zwaną strukturę właśnie, czyli to ciało ma większe, staje się też gładsze, ta kwasowość tego wina, dzięki temu, że beczka dopuszcza tlen do wina, ta kwasowość trochę łagodnieje i to wino staje się bardziej krągłe, pełniejsze, bardziej złożone. Przy białym winie absolutnie i przy czerwonym również jeszcze dodatkowo te beczki trochę łagodzą taniny, czy dodają trochę innego charakteru tanin, który wynika właśnie z interakcji między dębem, bo najczęściej te beczki są dębowe, a alkoholem, czy samym jakby całym winem. I dzięki temu ta taniczność tego wina czerwonego też się będzie zmieniała, co dopiero oczywiście wyczujemy w smaku, ale też w aromacie tego czerwonego wina znowu się pojawią właśnie te aromaty słodkich przypraw, o których przed chwilą mówiłem. Czyli to są te drugorzędowe aromaty, które nam się w winie pojawiły. O nich też warto, myśląc sobie o opisywaniu wina i o tym słowniczku pojęć, pamiętać. No i wreszcie te trzeciorzędowe aromaty to są te, które wyczujecie w nosie, jak na przykład aromaty skóry, tytoniu, suszonych owoców i to będą te aromaty, które wynikają z dojrzewania w butelce. Czyli ta dojrzałość wina się zmienia, również jeżeli to wino leży sobie w butelce, szczególnie jeśli jest zakorkowane i jest przeznaczone do starzenia, to ono po kilku latach i pachnie i za chwilę smakuje inaczej niż takie młode wino. Które jest lepsze? Zostawiam Wam. Natomiast część win jest takich, że rzeczywiście one zyskują z wiekiem, niewielka część, a część lepiej wypić szybko, zanim te trzeciorzędowe aromaty się w nim pojawią. Ale niewątpliwie one dodają takiemu winu, które na początku było intensywne, na początku było taniczne, na początku było bardzo owocowe, to z wiekiem właśnie ta dodatkowa warstwa aromatów w postaci właśnie tej skóry, tytoniu, kakao, czekolady, kawy sprawia, że to wino staje się ciekawsze, bardziej złożone i pełniejsze. Więc jak ma te trzeciorzędowe aromaty, to też fajnie. Oczywiście często my te aromaty, jakie wyczuwamy w nosie, to mieszamy ze sobą, nie nazywamy je pierwszo, drugo, trzeciorzędowe, tylko mówimy po prostu, co czujemy, ale warto wiedzieć, że jeżeli wino jest dojrzałe, jeżeli wino jest tak zwane stare, starzone, to ono musi mieć te trzeciorzędowe aromaty. Więc przy wąchaniu wina możecie na takie rzeczy zwracać uwagę. No i wreszcie, jak mamy okazję tego wina spróbować, czyli tak zwaną strukturę wina sobie przeanalizować, czy paletę sobie przeanalizować, czy jak wino się układa na palecie, jak czasami mówią znawcy lub ci, którzy tymi znawcami chcą być, no to jest coś, co pozwala nam ocenić smak wina i poza tym, jak to wino smakuje, jeśli chodzi o aromaty, które tam znajdziemy, to możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, ok, czy to wino jest słodkie? I to jest ważne, żebyśmy sobie umieli odpowiedzieć na pytanie, czy ono jest zupełnie wytrawne, czy jest tam trochę cukru.
Ale tak naprawdę w tej strukturze, czymś, co buduje to tak zwane ciało, czy tą strukturę wina, będą ważne jeszcze inne cechy. Kwasowość, czy jest wysoka, czy niska, czyli czy Wam pobudza ślinianki do pracy, czy ma dużo tanin, czyli czy Wam ściąga, drętwieje Wam język, ścina Wam policzki i dziąsła, taniny, tak? I czy jest wysoki alkohol. Te trzy cechy, czyli kwasowość, alkohol i taniny, to są rzeczy, które budują tak zwane ciało wina. Im więcej kwasowości, tym lżejsze wino. Im więcej tanin alkoholu, tym pełniejsze, bardziej zbudowane wino. Tak wtedy o nim mówimy. To przy analizie wina są takie rzeczy, które moim zdaniem bardzo pomagają w tym, żebyśmy wiedzieli, z czym mamy do czynienia. Wino o takim, nie wiem, mówimy potem głębokim, złożonym bukiecie i złożonej strukturze, to właśnie wino, które ma pierwszo-, drugorzędowe aromaty i trzeciorzędowe pewnie też i ma właśnie dużo tanin, dużo alkoholu i jakąś tam zbalansowaną z tym wszystkim kwasowość. No właśnie, to słowo balans to będzie takie kolejne pojęcie, którym się warto posługiwać. Jeżeli czujecie, że w winie coś wystaje, na przykład jest za dużo alkoholu, czy ten alkohol was od razu uderza w nos, czy potem jak pijecie wino, czujecie, że was pali trochę w gardle, to mówimy, że wino jest niezbalansowane, że właśnie ta jedna cecha dominuje nad innymi i to nie jest w sumie dobrze dla wina. Czasami w młodym winie tak jest, po to, żeby ono z wiekiem to straciło i się ułożyło, tak? I też możemy powiedzieć, wino jeszcze nie jest ułożone, potrzebuje czasu, żeby się ułożyć. To jest fajny taki wytrych do tego, żeby powiedzieć, że coś mi w tym winie nie pasuje. Ale to często jest prawda, że wino, które jest przeznaczone do tego, żeby je pić za 5 lat, wypite dzisiaj, nie będzie tak fajnie smakowało, jakbyśmy poczekali, tak jak producent miał intencję, żebyśmy je wypili, jednak trochę dając mu się ułożyć. Więc ten balans to jest coś, czego bardzo często w winie szukamy. Czasami też jak sobie myślę o takich słowach, wytrychach, to takim często używanym jest ta mineralność, czyli takie pojęcie, które wszyscy mniej więcej kojarzą, o co chodzi, ale używają go w różnym kontekście i w różnym celu, czy jakby mając na myśli różne rzeczy. Generalnie to jest oczywiście wielka dyskusja na temat tego, czy czuć w aromacie wina to, co wynika z ziemi, czy z gleby, na jakiej to wino dojrzewało. I często się mówi właśnie, że tą mineralność wino zawdzięcza tym jakimś łupkowym albo bardziej wapiennym glebom, na których winogrona dojrzewały. Ale tak naprawdę mamy na myśli taki nieowocowy aromat, który często się kojarzy trochę z takimi kamiennymi, trochę takimi krzemiennymi, czasami nawet lekko siarkowymi, tak jak draska od zapałek, jak pocieracie, taki aromat się specyficzny ujawnia, takimi właśnie zapachami, które przywołują nam na myśl bardziej właśnie takie wina jak Grüner Veltliner, Riesling czy Chablis, czy takie Chardonnay, które dojrzewa bardzo w tej północnej części Francji, a na pewno mineralne nie będzie wino, które jest mocno beczkowane, które jest mocno z dojrzałych owoców, czyli jakby z południa Europy, czy z krajów Nowego Świata, typu Australia, czy Chile, gdzie dojrzewa w bardzo ciepłym klimacie, czy Kalifornia. Więc to jest coś, co raczej będzie się kojarzyło z tymi chłodniejszymi, białymi winami właśnie z takich żwirowych czy skalistych gleb. Natomiast moim zdaniem to jakby warto sobie posprawdzać jeszcze, gdzie tą mineralność rzeczywiście czujemy, a gdzie używamy tylko tego jako wytrycha. Używajmy pojęć, które rozumiemy, które znamy. Jak macie jakieś takie, które czy w tym filmiku, czy w waszych spotkaniach z winem wydały wam się niejasne, to zapraszam do komentowania. My dużo tych pojęć też tłumaczymy na naszych kursach, więc gdybyście mieli ochotę pogłębić sobie tą wiedzę w bardziej systematyczny sposób, to właśnie jest taka rzecz, którą też przy okazji bardzo polecam, czyli jak robimy kursy typu WSET, czyli te Wine Spirit Education Trust, to posługujemy się taką kartą, która jak widzicie ma dwie strony i na niej te wszystkie pojęcia winiarskie są przytoczone i są też przez nas w czasie kursu tłumaczone na przykładzie, bo tutaj opowiadam, a na kursie degustujemy te wina i myślę, że to wtedy jest też dużo łatwiej zrozumieć, więc serdecznie zapraszam i do komentowania, i do współudziału w naszych kursach. Mam nadzieję do zobaczenia tu albo tu i do następnego razu.